Cześć, witajcie na kanale Działkomania. Słuchajcie, ponad rok temu opublikowałem filmik, w którym pokazywałem, jak teoretycznie naprawić zmywarkę, gdy ona się zaleje, piszczy non-stop. Tutaj programator, do tego cały czas pompa wypompowuje wodę. No i wtedy ja sądziłem, bo gdy u mnie tak się stało, tutaj było wszystko zalepione jakimiś drobinkami jedzonka, jakieś tam liście, mięty i tak dalej. Odpływ był zatkany. No i wtedy ja sądziłem, że przez to, że pompa nie mogła wypompować wody, w zmywarce nabrało się więcej wody, dostało się tutaj do przelewu i woda wyleciała z tego przelewu tą rurką tutaj, podnosząc tamten styropianowy pływak do góry, co uruchomiło zatrzymanie każdego programu zmywarki i no cał, cały czas wypompowywała woda, yy, pompa wodę, bo to po prostu uruchamia taki mechanizm, żeby nie zalać nam domu. No i po osuszeniu tutaj tego miejsca z wody, pływak tamten opadł i praktycznie zmywarka naprawiona. Ale, ale po jakimś czasie znów to się stało. Tym razem nie był zapchany odpływ, a żona zostawiła widelec. Czy tam jakiś nóż, nie pamiętam, w taki sposób dziwnie włożyła, że blokowało tą, łopa- to tą łopatkę, co się kręci, leje się woda i też się program zatrzymał. Później raz zrobiła to od góry, gdzieś tam też coś wpadło, ja na nim tutaj psy wieszałem, a ostatnio zaczęło się to robić, no kurczę, co jakieś piąte pranie, też się zalewać zaczęła ta zmywarka i ja mówię, to nie jest od tego, bo sam sadzałem tym razem naczynia do zmywania, wszystko było idealnie ułożone i kurczę, dlaczego? Więc postanowiłem sobie zrobić pewien test. Zacząłem tą zmywarkę włączać sporo razy. Ten wężyk, w którym moim zdaniem ta woda się tutaj dostawała do środka, powodując to podniesienie tego pływaka, wsadziłem sobie, wyciągnąłem na wierzch, wsadziłem sobie do y, miski. No i tak kilka razy prałem, w końcu akurat gdzieś byłem w łazience, żona mi mówiła, o piszczy, nie? No i tutaj w misce była woda, ale woda też była tam. I teraz ja mówię, jak im cudem mogła dostać się woda, skoro tutaj jest ten spust? Zacząłem tutaj macać wszystko gdzieś tam, gdzie może być mokre i tutaj znalazłem, to było mokre. Nie wiem, czy teraz będzie widać, tam jest takie brązowe. Ja już tą zmywarkę wyjąłem z zabudowy i zaraz wam pokażę z boku, co tutaj, co tutaj się dzieje. I tutaj z boku widzimy taki pojemnik na sól, którą wsypujemy do zmywarki. U mnie jest akurat mało, bo celowo już nie wsypywałem, a tutaj z, z boku jakiś zbrylona ta sól, taka brązowa. I skoro tu gdzieś było mokre, od spodu to wszystko, to gdzieś to musi się tędy przedostawać. Ja już nie chcę teraz tutaj wymyślać, w jaki sposób działa zmywarka, bo w tym momencie nie chcę gadać głupot. Już mam swoją tezę, bo tutaj to jest, tędy dostaje się woda do zmywarki, przechodzi przez to. Widzicie, tu jest ten przelew Co ja myślałem, że tędy się wydostaje woda, o, gdy jest jej za dużo, no to niestety przechodzi jeszcze przez ten filtr dodatkowo. I teraz, no tutaj o działaniu zmywarki nie chce mi się teraz tutaj yy, za bardzo uczyć się, jak ona działa. Gdzieś tam mniej więcej coś kojarzę, ale nie będę tego mówił, bo mogę pleść głupoty na swoim, na swój chłopski język. Ale uważam, o to aż czuć, że to jest zbrylone tutaj. No i teraz wypadałoby to chyba przeczyścić, nie? Tak mi się wydaje, bo uważam, że to może być problemem. Bo wcześniej też miałem y, obawy, że po prostu jest zatkana rura, ta, którą wychodzi z pompy woda, jest przytkany odpływ i to wszystko blokuje. I też to może być, przy okazji też to sprawdzę, zobaczymy. Ale teraz trzeba byłoby to na pewno przeczyścić, bo z tego, co googlowałem sobie, to, to nie jest normalna rzecz, że taki brązowy osad ma pozostać z tą solą, więc yy, warto by to przeczyścić. Więc tak jak u Was, jak ktoś skorzystał wtedy z mojej rady z tym wypompowaniem tam wody z tego, o, pływaczka, którego teraz tam widać, to to było tak naprawdę tylko zażegnanie chwilowe yy, czegoś, co jest czymś bardziej poważnym, więc no albo trzeba bardzo regularnie stosować te mm, środki czyszczące do zmywarki, albo po prostu raz na te parę lat wykręcić sobie i to pierujstwo przeczyścić. No i teraz się do tego zabierzemy. Ja, ja się bałem, że troszeczkę wody się tu, tutaj wyleje. Zakręciłem już yy, dopływ wody do zmywarki, żeby tutaj gdzieś mi, gdzieś mi tutaj nie zaczęła tryskać woda, więc jakby ktoś chciał to robić, to trzeba sobie odciąć wodę do zmywarki, tak żeby tutaj nas przy okazji nie zalało. No i teraz <clears throat> będę starał się to wyjąć. W przypadku mojej zmywarki nie będzie to trudne, bo tutaj, o, gdzie się wsypuje sól. O, widzicie, tutaj jest, czekajcie, wezmę moją cudowną lampkę. No niestety innej nie mam. <laughs> O, tu jest śruba. Gdy ją odkręcę, to to powinno teoretycznie pójść na dół. I ten cały pojemnik wyciągnę do wyczyszczenia. No i zobaczymy, czy to coś w ogóle da. Przeczyścimy jeszcze tą, ten rurę odpływu i, i pozostaje tylko obserwować dalej, czy to, czy to było to. Teraz pokażę, jak to wyciągnę, to wam pokażę, co tam, co tam było w środku. No, najpierw tutaj wyciągnąłem taki przewód, tam go widać. O, czekajcie, paluchu będzie widać. Widać, że jest odłączony, jeszcze z niego woda kapie, to idzie też do, do pompy. Tam już u góry sobie wcześniej odkręciłem, próbowałem to wyjąć, no ale właśnie ten, ten przewód przeszkadzał. Tu są jeszcze przewody zasilające tą całą tutaj ten filtr, że tak to nazwę. Ja spróbuję to wyciągnąć, bo widzę, że one są, mają troszeczkę zapasu. Po prostu całe to urządzenie, ten filtr wyciągnąć tam na bok. Z tej tutaj Bocznej strony. Tu gdy odkręciłem tam u góry, gdzie się wsypuje sól, tutaj są, o, tak ledwo wsadziłem, to ładnie z tego wychodzi. I spróbuję to tutaj wyciągnąć, przeczyścić to po prostu odwracając w ten sposób, wygrze-, wygrzebię ten, tutaj ten cały syf, jakoś to przemyję i założymy to z powrotem, żeby tam za bardzo tych kabli nie odłączać, bo coś tam, coś tam ciężko mi idzie z odłączeniem tych kabli, a nie chcę, a nie chcę tego pourywać. No niestety nie obeszło się odłą-, odłączenia kabelków, bo okazało się, że są za krótkie. Tutaj były po prostu dwie wsówki, to bardzo prosto to u mnie poszło. Tutaj też taki, o, taka wtyczka, potem będzie łatwo wsadzić. Tutaj jeszcze te kabelki stąd zaraz wyjmę. Tutaj sobie oznaczyłem, o, najprostsze, że ten był dolny. Tutaj próbowałem znaleźć mazaki dzieci, żeby sobie pomalować jakiegoś, znalazłem, który ledwo maluje. To jest, wiecie co, to jest masakra. Jak dzieci się bawią tymi mazakami i innymi, jak malują po ścianach, nawet czasami znajduję te mazaki w, w tym, w lodówce, bo gdzieś wsadzą. Tego jest pełno, ale jak chce się coś znaleźć w domu i pomalować <laughs> sobie mazakiem, to nie ma. Nagle dzieci, nie wiem, zjadły to, pochowały gdzieś, nie, nie mam, masakra. Czasami te dzieci mnie tak doprowadzają do szału z takimi pierdołami, ale dobra, nie o tym tutaj mowa. No i co? Wyciągamy to. No i dobra, nakrętkę odkręciłem stąd. To już jest to wymontowane. Ono się, to się trzymało na takich dwóch, o, tutaj jeszcze do tego cyckach. Tu są od tego uszczelki. No i to po prostu tak ściągnąłem, wyjąłem. No i teraz musimy to jakoś rozebrać. Tu tą wodę już możemy spokojnie wylać sobie do miski i pozbyć się tego syfu tutaj. Zaraz to jakoś rozbiorę, no trzeba to rozebrać, nie? Bo tam, o, to jest, o, słychać, o, że to jest, o, sypkie dziadostwo gdzieś tam. Tu jeszcze jest sól w środku, resztki, tu też jakieś brązowe. No trzeba to oczyścić, no bo to może być powodem tego, tego całego wycieku, przecieku. No i jeszcze przeczyścimy później, znajdziemy y, odpływ i przeczyszczę też ten y, wąż, który od, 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 od odpływu do już tam do kanalizy, żeby po prostu być pewnym, że tam też nic nie jest zatkane. No i okazało się, słuchajcie, że ta część jest nierozbieralna. Może i by to na siłę gdzieś tutaj oderwał, to wieczko lub ten, yy, to dno lub tą górę, ale to widzę, to jest poprzyklejane, więc nie chcę tego robić. Poza tym zorientowałem się w internecie, ile może kosztować całe takie coś. No to w moim przypadku jest to koszt jakiegoś zamiennika, bo oryginału nigdzie już nie mogłem znaleźć. To jest koszt dwieście pięćdziesiąt złotych, więc skórka za wyprawkę. Poza tym nowy taki y, cały, bo to się nazywa fachowo zasobnik na sól, też ma coś takiego w sobie, tylko może mniej zabrudzone. Czyli ten proszek w środku to jest jakiś rodzaj jakiegoś filtra, więc ja myślałem, że tam po prostu się sól dostała. Niestety, yy, niestety nie, to działa. Dmuchałem tutaj w tą rurkę I ciągnąłem z niej wodę, tak jakby tam przepływ jest, yy, pompa sobie na pewno z tym radzi. Więc możliwe, że ten cały, to całe urządzenie nie jest yy, tym problemem, który mi się tutaj woda wylewa. No i na ten moment chyba poległem z całą tą tutaj, że tak powiem, naprawą. Yy, zdemontuję jeszcze to, przeczyszczę to tutaj, to będzie łatwo do zdemontowania, po prostu tam z tamtej strony się odkręci tak samo tą, ten yy, wlew tutaj, o widzicie. Tu gdzie jest ten niby spust wody, tu też jest, o, tu też jest nakrętka. To łatwo wyjdzie, jeden kabelek, przemyję to, żeby ten syf stąd jakoś, jakoś wydobyć stąd ten syf. No i przeczyszczę ten po prostu wąż, który jest, idzie do odpływu, no i zobaczymy. No. Pokażę, powiem Wam jeszcze za chwilę, jak to wszystko zrobię, czy wąż do odpływu był zatkany, czy nie. Jeżeli nie był zatkany, no dobra, na razie nie gdybajmy. Na razie zrobię to, co, co, co tutaj mam zamiar zrobić i zobaczymy dalej. A jeszcze przyszło mi coś do głowy, bo skoro ten pojemnik był mokry od spodu, jak yy, lokalizowałem wyciek, to tutaj są, zobaczcie, uszczelki. Tu jest wszystko, o, troszeczkę zakamienione, zabrudzone. Może gdzieś tutaj też to nie, nie za bardzo trzymało. Może ta uszczelka też nie za bardzo gdzieś trzyma, to wszystko przemyje. Ta uszczelka tutaj od tego wężyka, co wchodzi tutaj w to, w ten cały yy, zasobnik. Może to też było jeszcze problemem. No wszystko ładnie poczyszczę, tak samo z tym, no i do obserwacji dalej. No zobaczymy za chwilę. No ta część była bardzo łatwa do zdemontowania. Wystarczyło tutaj odkręcić. O, od środka. Gdzie to jest? Matko jedyna. O, tu jest łapka. Odkręcić tą nakrętkę. Od środka to wychodzi. Tutaj zauważyłem, że jeszcze yy, taki wężyk. Ja myślałem, że to jest jakiś kabelek, a tu jest jeszcze jakiś wężyk, który wchodzi dokładnie o tutaj w tą dziurkę. I też jest jakiś przepływ. No już kurczę, teraz moje amatorskie zdolności już też tutaj nie mają pojęcia, do czego to służy. No niestety nie jestem wykwalifikowanym, yy, że tak powiem, majstrem od, od zmywarek, więc wszystko próbuję robić po sam, sam i, i coś sobie tutaj dowiedzieć się, jak to działa. No i co? Pozostaje to przemyć, przeczyścić, założyć z powrotem łącznie z tym całym zasobnikiem na sól. Yy, no i przeczyścić ten odpływ. Tyle, co możemy teraz w tym momencie zrobić w, z moimi zdolnościami i z tym, co ja tutaj widzę, bo za resztę za bardzo nie chce mi się tutaj czegoś bardziej rozkręcać, coś robić, a wymiana tego jest bezsensowna, bo kosztuje zbyt dużo. To już chyba jak to wszystko polegnie, to trzeba będzie kupić nową zmywarkę i tyle.
Dobra, słuchajcie, przemyłem tą rzecz. Widzieliście, tutaj było całe zawalone syfem. Ja tutaj ogólnie wlałem sobie do tego octu. Potem drucikiem tam przeczyszczałem i tymi małymi kanalikami, które tutaj o teraz widać, wydobyłem takiego konkretnego gluta, więc to też mogło gdzieś powodować jakieś yy, tutaj <laughs> braki przepływu wody i cieknięcie, ale wydaje mi się, że chyba nie, bo przekręciłem, jak to się moczyło w sobie w occie, to ja sobie przekręciłem zmywarkę na drugą stronę i tutaj dotarłem do węża spustowego. Ja sobie zacząłem tak nim majtać i nawet jakby tutaj była woda, to on nie ma prawa być taki ciężki. Tutaj jest, on jest sztywny jak cholera, tu jest zapewne tak zasyfione jakimś mułem, szlamem. No teraz muszę złożyć z tamtej strony tą całą imprezę z tym zasobnikiem i z tym, z tą częścią, którą przed chwilą przemywałem. Rozkręcimy ją z drugiej strony i zajmiemy się z wyjęciem tego węża z pompy i zobaczeniem, co tam jest w nim w środku, bo mi się wydaje, że tu jest zawalone jakimś mułem totalnie wszystko. No i dobra, to z powrotem zamontowałem. Słuchajcie, pamiętajcie, jakby ktoś się targał na takie rzeczy jak ja, co przed chwilą robiłem też, to gdy zamontujemy ten zbiornik z powrotem i zasypiemy tutaj soli, to też trzeba wlać wody do pełna, nie? Tak samo jak przy pierwszym uruchomieniu, żeby o tym nie zapomnieć, żeby coś się tam nie stało. No i dobra, mamy tutaj drugą stronę zmywarki. Tu jest od pompy, idzie nasz odpływ. Tutaj ten kabelek jest leciutki, fajny. Tutaj napotykamy ten przewód, który tam przechodzi do tego yy, dziwnego zbiorniczka z tymi takimi kanalikami, gdzie go czyściłem i zapewne jeżeli tutaj też jest zapchane, to tam się przelewa. Chociaż tu tak na górę, no to dobra, ale okej, no jakiś to ma na pewno sens. Tutaj zauważyłem też jakąś rynienkę. O, z boku, w razie jakby gdzieś z boku ciekła woda w zmywarce, to żeby nie zalało chałupy, to gdzieś tutaj, o, jak widać i też gdzieś cieknie, dobrze, pomysłowe, dobre. No i teraz pozostaje wyciągnąć tutaj ten wąż. Tam jest po prostu, o, nie widać tego, kurczę, ale tam jest po prostu taki ścisk, o. Fajna lampka, nie? Ogólnie. Taka świąteczna. No, taki ścisk, po prostu wyciągnąć ten wąż z tego od pompy i zobaczyć, czy jest drożny. No w tym miejscu mi się wydaje, że jest, bo tu jest taki, o, leciutki, ale tutaj już jakby tu była, mówię, sama woda, tak jak wcześniej mówiłem, to by nie było takie ciężkie, naprawdę. Muszę użyć dużo siły, żeby go majtać. Tam jest pewnie, tak jak mówiłem wcześniej, kupa szlamu i zaraz to wyciągamy i przeczyszczamy i chyba znaleźliśmy tą przyczynę, mam nadzieję tak naprawdę, że to jest ta przyczyna tego całego zalewania tej zmywarki.
Słuchajcie, ta sprytna rynienka z tamtej strony zmywarki, gdzie patrzyliśmy z tym wężykiem, dała mi coś do myślenia, bo przecież ja nie sprawdziłem najważniejszej rzeczy. Skoro tym wężykiem tutaj do miski uciekło mi, kurczę, tam z półtora litra wody, gdy był ten przeciek, jak sprawdzałem, to nie sprawdziłem, do czego ona prowadzi. I tu też jest, zobaczcie, o, gdzie jest paluch? Tam jest taka biała rynienka, tu ją o widać. O. I tędy musi się przedostawać najwięcej wody. I teraz, kurczę, możliwe, że znalazłem rozwiązanie mojego wycieku. To też mogło być mokre, skoro tutaj się już przelewało, to tutaj za dużo było w rynience i też leciało na to, dlatego to było mokre, bo ma prawo, jest bardzo blisko. No i aż to piszczy. I może problemem jest tutaj uszczelka, że to się przelewa. Zobaczcie, ona jest zasypiona kamykiem, o, tu musiałbym zetrzeć. Może tu jest problem. No tak czy siak przeczyszczę jeszcze ten y, odpływ za chwilę, ale tutaj może problemem, bo z tamtej strony tamtym wężykiem nie ciekło nigdy, a tym z tej strony waliło, więc tu jest problem najprawdopodobniej. Nie wiem, czy to może gdzieś się rozszczelnić też, jakoś ten cały tutaj, ta całe wnętrze tej zmywarki, ale wydaje mi się, że uszczelka, bo y, czasami jak to właśnie się zdarzało, ten wyciek, to tutaj pod, pod drzwiczkami też pojawiało się kilka kropelek wody, tak jakby, kurczę, faktycznie gdzieś może tędy tą, może uszczelką gdzieś lub tą coś cieknie. No i ja to zaraz postaram się też oczyścić i zobaczymy, yy, puść, przeczyszczę odpływ, puścimy zmywarkę i zobaczymy, co się będzie działo. No dobra, słuchajcie, tutaj wyjąłem ten odpływ z pompy. Yy, wąż jest czyściutki w środku, leciutki, to jednak woda była ciężarem. Yy, dmuchałem w to, to przechodzi jak, yy, no po prostu powietrze przechodzi idealnie, nie ma tu żadnego zatoru. Tutaj nawet jest takie w pompie zabezpieczenie taką gumką, że woda tylko może wychodzi, do środka się nie dostanie, więc to też jest fajna rzecz. No więc problem nie leży jednak po odpływie, o, przy odpływie. Możliwe, że to faktycznie ta uszczelka, zaraz to wszystko składam, uruchamiam zmywarkę, nie roz, roz, zostanie rozkręcone, żebyśmy widzieli, co się dzieje, yy, jak to wygląda, czy coś cieknie i, i testujemy. I jeszcze przeczyszczę te oczywiście te całe uszczelki, które tutaj podejrzewam, że to jednak to jest cała, cały, cały dramat, który tu się rozegrał. No i dobra, oczyściłem te uszczelki. Yy, nasypałem tutaj soli.
Tu widać z boku, o kurczę, akurat miałem tyle, dwie i pół takie szklanki nasypałem i jeszcze tutaj można byłoby sporo dosypać, no ale tylko tyle, tylko tyle miałem. No i co? Podłączyłem, odkręciłem wodę, bo teraz zaznaczę też, że przed podjęciem jakichkolwiek tutaj kroków i działań w tej zmywarce zakręciłem dopływ do niej wody oraz odłączyłem z prądu, nie? Tak żeby nie było. Dolałem też tutaj wody. Najpierw dolałem wody do maksa, później nasypałem tej soli. No i cóż, pozostaje to chyba włączyć. Tutaj mamy już kostkę, tą, znaczy tę tabletkę do zmywarki całą. No i co? Komora losowania jest pusta. Ustawiam na najkrótszy program i zobaczymy, co tu się będzie zaraz działo. Nic. O, coś się dzieje. Na razie tu się woda jeszcze nie pojawia. No i tutaj jeszcze wody nie ma. Przynajmniej nic nie widać, żeby płynęło. Teraz pompa cały czas coś wypompowuje. O, teraz leci. Nabiera sobie. Na razie nic tu nie cieknie. No gdzie tu może tak naprawdę woda cieknąć? Stąd. Się przelewać teraz. Ewentualnie na tych uszczelkach. No i na tych uszczelkach od drzwiczek. No tu innego sposobu nie ma. Wszystko tu jest suche. O, tu coś się pieni. To jest szczelne, bo tutaj jest dalej wszystko suche. Tutaj wystawiłem na wszelki wypadek ten odpływ tu, żeby wiedzieć, czy coś się dzieje. No i poczekam do końca prania i was poinformuję, co tu się działo. No bo nic innego na ten moment zrobić nie mogę. Czyli przez to przechodzi cała woda do, do w ogóle do zmywarki, żeby ona działała. Później przez ten cały filtr z solą i dopiero do środka na te łopatki, które się kręcą i, i myją naczynia. Głośno jakby coś kapało, ale tu się nic nie dzieje na szczęście, bo już tak patrzę. To w środku wszystko ładnie tam chodzi.
No dobra, czekamy. No, zmywarka wciąż chodzi. Zobaczcie, tutaj w poprzednim filmiku, jak ja twierdziłem, że tam się woda przelewem dostała i wyleciała tą rurką, jakie to było moje błędne stwierdzenie. Tutaj woda dostaje się cały czas, bo te łopatki tam się kręcą, chlapią i cały czas tu się przedostaje woda. Tutaj ona widzę, że spływa do środka tam z powrotem. Może jak było więcej, to gdzieś tutaj też ma jakiś przelew, ale to zapewne nie wyleje się gdzieś tutaj pod spód. Możliwe, ale bez przesady. No zobaczymy, co będzie działo się dalej. Na razie to wszystko przebiega tak mi się, jak mi się wydaje, prawidłowo. Nic na razie nie cieknie. Tu też nic nie wyciekło. No i czekamy. No dobra, te pranie przebiegło yy, już do końca. Tutaj nigdzie nic, nigdzie nie jest mokre. Czyli nawet jakby problem leżał gdzieś tutaj, yy, to by zawsze ciekło. Za każdym praniem, a nie, że tam za jak któregoś razu coś przecieka i tak dalej. Poza tym, tym wężykiem nie miałoby się prawa wydostać to yy, stąd. Bo to chodziło tutaj o tą rynienkę, co jest yy, w zupełnie innym miejscu. Tu to wszystko musi być sprawne. Ewentualnie ten glut jeszcze, co, którego tutaj wyciągnąłem, ale to też nie miało jakiegoś tam chyba znaczenia. Dobra, otworzymy teraz, zobaczymy, czy tutaj gdzieś są mokre. O, tu jest lekko mokra uszczelka, ale nie, prze, nie przeszła woda dalej. Tu chyba jeszcze coś, coś słabo doczyściłem. Może to, może to faktycznie była to wina tej uszczelki. Tutaj widzę, że jakiś kamień wychodzi z tej łopatki. Ja jakoś to wydobędę, bo tam też się pewnie coś zakamienia. No i co? Na ten moment stwierdzam, że mój poprzedni filmik był, yy, był zażegnaniem yy, chwilowego kryzysu, jaki było wypompowanie wody tam z dołu, żeby zmywarka dalej chodziła. Nie załatwiał on sprawy e, problemu, chociaż u mnie po tym, po tym właśnie pierwszym zabiegu, no przez pół roku nic się totalnie nie działo. Potem, tak jak mówiłem wcześniej, że gdzieś tam był ten widelec źle wsadzony czy nóż. No ale ogólnie było, no było błędem, bo tędy się woda nie przelewa, tam zmywarka się nie nabierze chyba tyle wody, no chyba żeby pompa przestała działać. U mnie pompa działa, wypompowuje wodę, wąż jest czysty, przejrzysty, więc, więc albo ta uszczelka, albo nie wiem, programator odwala coś, że pompa nie zadziała w pewnym momencie, ale to jakby programator odwalał, to by odwalał to częściej, kurczę, no. Ja zawsze biorę na jednym mm, programie takim y, trzydzieści minut. Postaram się teraz robić to na innych programach, zobaczymy, bo może faktycznie też gdzieś programator, no kurczę, no różne rzeczy się zdarzają. No na ten moment Nie wiem, czy problem jest rozwiązany. No, zrobiłem wszystko, co mogłem tutaj zrobić w tej zmywarce. Prze-, poprzeczyszczałem te rzeczy, yy, te uszczelki pomyłem. No, zobaczymy, co będzie działo się dalej. No, fachowca do niej w życiu nie wezwę, bo zapłacę dwieście złotych, albo dwieście pięćdziesiąt, albo trzysta, bo samemu jakbym był tym fachowcem, za mniej by mi się nie chciało przychodzić do zmywarki w życiu, jeszcze tylko iść do domu i ją wymontowywać i patrzeć, co się dzieje. Więc jak mam wydać y, jakieś tam dwieście trzysta złotych na pana, który stwierdzi to samo co ja, lub powie, że na przykład jest uszkodzona ta część i będę musiał to kupić za dwie i pół stówy, jemu zapłacę kolejne dwie i pół lub trzysta złotych, to już jest ponad pięćset i dokładam drugie pięćset i mam zmywarkę nową, która na pewno te dziesięć lat pochodzi, bo ta ma w sumie jedenaście lat już teraz, także no i tak, kurczę, dopiero od roku zaczęła coś szwankować, no. Mam nadzieję, że zażeg-, problem jest zażegnany, no. Zobaczymy, co będzie dalej. Będę Was informował tutaj w, w komentarzach, jeżeli coś mi się znów mi się stanie. Jak mi się znów stanie, no to jeszcze ewentualnie zobaczę, czy taką całą uszczelkę można gdzieś dokupić do tego modelu. I jeżeli nie będzie ona kosztować więcej jak dwadzieścia złotych, bo się zaraz może okazać, że to będzie kosztowała dwieście złotych uszczelka taka, bo to może też być przez nią, no to też jest skórka za wyprawkę i nie będzie sensu jej wymieniać, więc po prostu zmienię nową zmywarkę, a tą, nie wiem, schowam, bo ona działa, tylko że coś cieknie. No zmywarka jest już wsadzona, zamontowana, robi kolejne pranie, tym razem już z naczyniami. I ja jeszcze tak sobie pomyślałem, skoro tym wężykiem tutaj, co wyprowadzałem sobie do miski, woda wyciekła do miski, a tam w tym, w tej całej, w tej całej misie na dole się woda zebrała, to przecież jest ta druga rynienka, to nią na pewno wyleciała woda jeszcze dodatkowo, więc jeśli to musi być któraś tutaj, to musi być ta uszczelka. No ja jeszcze czekam tutaj na komentarze jakichś fachowców, którzy naprawiają zmywarki. Może oni podpowiedzą, co tu jeszcze może ciec, że tam się właśnie woda tymi ryjenkami dostaje, tymi wężykami. I jeszcze sobie pomyślałem tak teraz, że możliwe, że jest regulacja tych drzwiczek, żeby one bardziej dolegały do, do uszczelki. I to też może być, że po jakimś czasie to się tam już zamykamy, otwieramy, rozregulowało. To też może być jakieś rozwiązanie tego problemu, jeżeli to jest przez uszczelkę. Bo może samo przemycie tej uszczelki, którą tam przemyłem, niekoniecznie może coś dać, gdy drzwiczki tak naprawdę za bardzo nie dolegają do uszczelki. To też może być problem. No, no zobaczymy, no kurczę, słuchajcie, no na ten moment ja czekam, aż cokolwiek, czy to będzie działało po tych moich zabiegach, które tutaj zrobiłem, po tym przeczyszczeniu i tak dalej. No i, no i cóż, pozostaje mi czekać na wasze opinie, czy mieliście kiedyś taki problem i tak dalej. Słuchajcie, minęło już osiem dni. Przez te osiem dni zmywarka wykonywała dwa, trzy prania dziennie. Na maksa już nawet z kilkoma rzeczami celowo wsadzałem na różnych programach, na szybkim, na, na tym tutaj O, na jakieś tam filiżanki, na garnki i tak dalej. Wszystko, wszystkie opcje już przerobiłem. Do tej pory totalnie nic się nie wydarzyło, nic nie przecieka, nic nie wycieka, nic się nie zatrzymuje. Teraz pytanie tylko, co było problemem? Czy ta zabrudzona uszczelka, czy po tamtej stronie ten cały y, plastikowy mechanizm, znaczy to urządzenie z tymi kanalikami, gdzie skąd wyciągnąłem tego gluta takiego dość konkretnego, no czy to było powodem, no trudno stwierdzić. Na razie wszystko jest ok. Jeżeli coś się będzie działo, to gdzieś tam w komentarzach y, pod tym filmem później dam y, znać, jeżeli coś by było nie tak, lub nakręcę kolejny filmik, jeżeli uda mi się znaleźć jakiś konkre-, jakąś konkretną przyczynę tego tutaj przecieku. Na razie jest wszystko ok. Także jak mieliście taki właśnie wyciek lub korzystaliście z tego mojego poprzedniego filmiku, gdzie sądziłem, że to przecieka tamtędy, gdzie się grubo myliłem, no to warto sobie rozebrać tą zmywarkę. To nie jest dużo roboty. Poprzeczyszczać te kanaliki, poprzeczyszczać te y, uszczelki, bo to może problem jest błahy, a, a niepotrzebnie może ktoś wymienić zmywarkę, czy na przykład wzywać jakiegoś, y, jakiegoś tutaj eksperta do zmywarki. Bo lepiej jest coś spokombinować samemu, niż wywalać pieniądze w błoto. No ja nie sądzę, ja nie twierdzę też, że ja usunąłem do końca tą y, awarię, tą, te, co te przypadki, co się mi dzieją, bo to za chwilę dzisiaj minęło osiem dni, nic się nie, nie działo, a za trzy dni może znowu być przeciek i wtedy znowuż jestem w kropce i nie wiem, co się dalej będzie działo. No ale zawsze coś przeczyścić sobie, tam te kanaliki, te różne rzeczy warto, tak samo jak i odpływ, yy, zobaczyć, czy ta rura ma odpływ, bo, bo przez pierdoły tak naprawdę może dojść do, do zalania zmywarki i nie, narobić nam niepotrzebnych kłopotów. Dobra, słuchajcie, jeżeli wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam także do subskrypcji mojego kanału. Także co, ja wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.